No dobra, cześć i czołem. Zaczynamy standardowego vlogaska z rosołem. Taki vlog od startu do końca. Już was tu przekładam. Mam nadzieję, że to złapię. Dobra. Szukałem kluczy, a mam je tu. Idę zamknąć dom i zaraz wracam. Dobra, jestem. Jestem. Właśnie tak zaczyna się u mnie dzień, jak nie śpię w ciężarówce. Jest godzina... No dzisiaj późno zaczynam, bo dopiero o 10. Z racji na zlecenia popołudniowe. Więc lecimy zrobić szybkie Swansea. Cardiff Swansea, potem już robimy... Nie robimy Mario, tylko robisz. Potem już robisz Tesco. Jedno Swansea, 3 razy Tesco i piątek zaliczony oczywiście. Sobota i niedziela będzie u mnie pracująca. No to lecimy. Widzimy się teraz już w kabinie się widzimy. Postaram się nagrać taki daily vlog, jak to wygląda u mnie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym slajdzie. No i dobra, jedziemy z tematem. Dzisiaj, tak jak mówię, troszkę później zaczynam. Jak widzicie, tu mam miejsce parkingowe. Tak jak mówiłem, wszystko na magnesie. Mogę tak sobie was teraz tutaj przyczepić. Właśnie zaczynamy. Zaczynamy. Lecimy z kartą. Cio.
Nie, nie miałem przerwy do teraz. Wpisujemy troszkę manualny. Pauza do 9:50. I inna praca przez 11 minut. Nie ready to drive. Oby tylko pauza tam nie wskrzesiła. No i dobra, no. Teraz, proszę Państwa, dla własnego wewnętrznego, na własnej wewnętrznej ewidencji wypisuję sobie papiery, żeby wiedzieć, czy dobrze zapłacili, czy czegoś aby nie ominęli, jeżeli są faktury wystawiane. Co mamy dzisiaj? Pierwszy mamy dzisiaj chyba, tak? Pierwszy, siódmy, 22. Friday. Friday, jakby to w Anglii powiedzieć? Friday, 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 Niunio. Piątek, piąteczek, piątunio. Friday, Friday, Niunio. Friday, Niunio. <laughs> Cardiff, Swansea. Mało tego, że mam tu wewnętrzną ewidencję, jeszcze tutaj się loguję do aplikacji i za pośrednictwem tej oto aplikacji, którą Wam tutaj nie pokażę za bardzo z bliska teraz. Tutaj są wysyłane prace, jakie będę dzisiaj robił. Podpisujemy i widzimy się później. A jeszcze chciałbyś zapytać, jak to jest, nie? Że ja sobie tak biorę tą kamerę stąd, biorę sobie ją tu i ona się będzie trzymać. Jak to możliwe? Tak szybciutko. A potem ją wezmę tam i tam też się będzie trzymać. Nie, ale tak na poważnie to jest na magnesie, no. Na magnesie. Każdy powinien znaleźć swoją metodę na szybkie przyczepianie kamer, co tutaj mi się akurat w tym bardzo podoba. Teraz mogę sobie ją tutaj tak zrobić. O! I już jesteś. I się trzymasz. W Scanii jest dużo zakamarków, w które można przyczepiać kamery, ale to może kiedyś zrobimy o tym odcinek. Teraz widzimy się gdzieś już na trasce. Hello. Teraz muszę sobie znaleźć kontener, który rozładuję.
Przeważnie u mnie to jest jakiś teskowski kontener, ale nie ten. Ten mimo, że jest Tesco, ale ta jest naczepa 40 nierozkładana, a ja potrzebuję naczepę, która jest, tak się mówi, rozkładana, czyli slajdowana. Slajdowana w tutaj potocznym naszym języku kontenerowców. No i tutaj chyba mamy nawet, ta może być, tak, może być. Sobie wezmę tą, jest ładna, niebieska, podoba mi się, biorę ją. No i co? Wrzucamy sobie w steka. Sobie zaraz pod nią tutaj wjedziemy, tylko się dobrze ustawię. Dobra. Tutaj przeważnie stoją już naczepy z wczorajszego dnia poustawiane puste. No dobra, tak jest dziś odległość. Tutaj sobie możemy podnieść troszkę siodełko i powolutku wjeżdżamy, nie walimy. Słyszeliście to, jakie było delikatne puk, a nie napieprzanie? Delikatnie sprawdzamy, czy naczepa jest delikatnie. No trzeba sprawdzić, czy naczepa jest dobrze podłączona i lecimy z koksem. No. Ubieramy rękawiczki. Dobra. Trzeba też ubrać okulary. No takie zasady, nie? Takie zasady. Dobra, chodźcie. Spróbuję z wami to zrobić dzisiaj. O, mamma mia! Tutaj mam zapasowy kask. Jakby kto nie był nigdy w UK, to tutaj my mamy takie dodatkowe zabezpieczenie. Widzą, widzą. Widzą i tu trzeba je kliknąć. Jakby kto pierwszy raz ten film oglądał, nie? Dobra. Dobra, dobra, lecim, lecim.
A, pusty. Pusty. Jakby kto patrzył, to my mamy inne tutaj w UK podłącze do powietrza. Reszta jest taka sama. Nóżka. A no, ja zamknąłem twist locka niepotrzebnie, bo my będziemy go przecież ściągać. Tutaj was sobie położę. Stryk fajnie, bo znowu magnes. Tu już twist lock otwarty. Tutaj trzeba to wsunąć już, bo do tej roboty mi to nie będzie potrzebne. Bo tutaj będę miał mały kontener. Ale przyssało ją. Tą kamerę. Tak, plomba założona. Tam są puste klatki. Hamulec. Twist loczek. Ściągamy rękawiczki. Proszę Państwa, i oto wygląda tak mój dzień w pracy, jak robię Tesco. Teraz muszę jechać zawrócić. Czyli mogę Was troszkę tutaj postawić, żebyście sobie widzieli.
W sumie to ja już tu obrócę go. Nie muszę tam jechać. Jak tu kontenery stoją, to nie da rady, nie? Ale teraz ja go tutaj obrócę. I ustawiamy się w kolejkę. Ten ściągnięty, pójdziemy zrobić twist locki na 20 i lecimy z tematem. No i ten łobuz, który będzie zakładany, jest mocno ciężki. Dobrze by było, jak on by to założył przed tym, jak ci ludzie, którzy tam idą po lewej. No i widzicie, założył. I lecimy z tematem. Trzymaj się tutaj, łobuzie. Trzymaj się. Sprawdźmy, ile ładunek waży cały. 17,5 tony z tyłu, 12 i 12. Bardzo ciasny tutaj jest zawrót. Trzeba wolniutko, żeby tak mocno tych opon nie ścierać, wiecie.
No i dobra, teraz mam ładunek. Teraz muszę tylko wpisać jeszcze numer plomby na aplikacji. W sumie już jestem gotowy do jazdy. Sam szef się pofatygował chyba wyjść. Jeszcze tylko pójdę zamknąć twist locki i ogarnięte. Tutaj sobie stanę z boczku. No dobra, a w następnym ujęciu wam pokażę, jak działa może troszeczkę praca z Tesco. Do zobaczyska.